Jedną z najbardziej skutecznych metod, czy też technik wpływania na własne zachowania, na własne nawyki, przerwanie negatywnych nawyków i tworzenie pozytywnych, ale generalnie jedną z technik, które najskuteczniej regulują nasze zachowania, jest zrelaksowana świadomość świadka, czyli to, co praktykujemy, nazywamy uważnością, na przykład mindfulness. Na czym to polega? Kiedy zastanowimy się nad tym, jak funkcjonują nasze zachowania, nasze nawyki, to one są głównie kierowane przez nieświadomość, przez, są po prostu nieświadome. My często ulegamy schematom, które zostały już mocno osadzone w sieci neuronowej naszych mózgów, czyli w czymś, co niektórzy nazywają podświadomością. Wytworzyły się ścieżki reagowania na określone sytuacje, na przykład na określone emocje, które się mogą pojawić. Kiedy przeżywamy jakąś sytuację stresującą, to odpala się gotowa ścieżka neuronowa, w której określone zachowania są już wielokrotnie wypróbowane i dotychczas dawały rezultat. Dawały nam dobre samopoczucie na przykład, tak? Czujemy się zestresowani albo wracamy do domu po ciężkim dniu pracy i wtedy na przykład nagradzamy się kieliszkiem alkoholu, kieliszkiem wina, czy dwoma, czy trzema <laughs> nawet, albo, albo zjedzeniem jakiejś dużej ilości słodyczy. To wszystko jest nawyk automatyczny, zupełnie nieświadomy. My całkowicie utożsamiamy się z własnym umysłem i zupełnie nie myśląc, nie zastanawiając się nad tym, powtarzamy to, co już funkcjonowało setki czy tysiące razy wcześniej. Ta pętla nawyku doskonale funkcjonuje, funkcjonuje na poziomie nieświadomym, automatycznym. Ciężko jest się wyrwać z tej pętli nawyku, jeżeli nie mamy świadomości tego, co się z nami dzieje, prawda? Po prostu niektórzy mają nawet rzeczywiście bardzo nieświadome zachowania, kiedy Wstają w nocy, idą do lodówki, otwierają lodówkę, wyciągają stamtąd ciastka czy lody, czy ciasto jakieś kremowe i zaczynają jeść i w połowie tego ciasta zastanawiają się: Jezu, co ja robię? Co ja robię? Nie? To jest dopiero, <laughs> dopiero pełna nieświadomość. No może u nas generalnie u wszystkich to tak nie funkcjonuje, ale rzeczywiście są to działania automatyczne, nieświadome. I teraz jak, jak działa w tym momencie świadomość? Niektórzy myślą, że zmiana takiego nawyku wymaga jakiejś siły woli, prawda? Czyli ja muszę zauważyć, że pojawia się chęć na przykład na zjedzenie czegoś słodkiego albo chęć na to, żeby nalać sobie drinka czy, czy zapalić papierosa. I ja muszę wykazać się silną wolą, żeby tej chęci nie ulec. Muszę natychmiast jakby wyprzeć wszystkie myśli, pragnienia z tym związane i, i stłumić je, zepchnąć do, do podświadomości, natychmiast zwrócić uwagę na coś innego i mocą swojej woli, siłą swojej woli dam radę oprzeć się pokusie. Niektórym to działa rzeczywiście, ale działa na krótką metę, dlatego że siła woli jest, jest podobna do mięśnia, jak wykazały badania na przykład Roya Baumeistera. Jest podobna do mięśnia i się wyczerpuje. Z czasem się wyczerpuje, z, wyczerpuje się naturalnie w ciągu dnia, na przykład rano jesteśmy bardziej zmotywowani i rano mamy więcej w sobie tej siły woli, energii do zmiany. Dlatego zaleca się często, żeby na przykład nowe nawyki wprowadzać rano, bo jest nam łatwiej, mamy więcej zasobu tego energetycznego siły woli. Natomiast w ciągu dnia się ona wyczerpuje, związana jest na przykład z poziomem cukru, no i z wieloma innymi czynnikami. Uważność, czy też świadomość świadka to nie jest siła woli, to jest zupełnie inne podejście. Otóż e, świadomość polega na tym, żeby w sposób nieosądzający i akceptujący po prostu być świadomym tego, co się dzieje, tego, co jest. Jest to trochę podobne do takiej techniki, którą nazywa się surfowaniem na fali pragnienia.
Czyli ona polega na tym właśnie, żeby obserwować swoje ciało, swoje myśli oraz swoje emocje, uczucia, które prowadzą do określonych zachowań, do sięgnięcia po kieliszek wina, do sięgnięcia po papierosa, do sięgnięcia po ciasteczko. Tak? Nic z tym nie robisz, tylko po prostu obserwujesz to, jesteś, jesteś uważny, ale w sposób bardzo zrelaksowany. Tu nie chodzi o obserwację, która polega na napięciu. To, co my praktykujemy i to, co, to, co ćwiczymy w pewnym sensie w komfortowych warunkach, w czasie takiej formalnej praktyki medytacji, to jest właśnie ta świadomość obserwatora, ale zrelaksowanego obserwatora. Po prostu obserwujesz te, to, co się z tobą dzieje, obserwujesz, nie walczysz tym w, za, w żaden sposób. Nie próbujesz tego wyprzeć, tak jak przy pomocy siły woli. Nie próbujesz tego zwalczyć, tylko po prostu obserwujesz. Tak jakby z zaciekawieniem, z akceptacją, z czułością, czasami to nazywam, tak? Z pełną czułością obserwujesz, jak reaguje twoje ciało. To jest twoje ciało przecież, nie? Jak reagują twoje uczucia. Twoje ciało, twoje uczucia, emocje, twoja podświadomość nie jest twoim wrogiem. Tak? Ona po prostu się tak nauczyła, tak funkcjonuje. Musisz obserwować to z miłością. Obserwować to z czułością. Co tam się dzieje? Co się dzieje w moim ciele? Jak czuję? Gdzie, w którym miejscu czuję to pragnienie sięgnienia po, sięgnięcia po ciasteczko czy po drinka? Jakie myśli temu towarzyszą? Zauważysz na pewno, że twój umysł natychmiast wyprodukuje myśli, które uzasadniają zachowanie, tak? Tą, to, to sięgnięcie po ciasteczko lub drinka. Zawsze pojawi się myśl typu: o, zasługuję na to, yy, muszę sprawić sobie jakąś przyjemność, nie mam w życiu żadnych innych przyjemności, więc chociaż sięgnę sobie po ciasteczko, yy, i tak dalej, i tak dalej. Tak? Te myśli się pojawiają, obserwujesz te myśli. Nic z nimi nie robisz, pozwalasz, żeby, żeby po prostu funkcjonowały. I obserwujesz to w spokoju, dajesz sobie czas.
Nie reagujesz od razu, tylko mówisz: okej, dobra, to sięgnę po tego drinka czy po to ciasteczko, jeżeli będę miał dalej ochotę za trzy minuty. Na razie chciałbym poznać, chciałbym poznać, chciałbym doświadczyć, chciałbym naprawdę uświadomić sobie to pragnienie, przyjrzeć się temu pragnieniu, poczuć je w pełni, w pełni świadomie, przeżyć je w pełni świadomie. Dajesz sobie czas na surfowanie, jak to się nazywa, nie pamiętam kto to nazwał, na, na surfowanie na fali pragnienia. Bo okazuje się, że pragnienie to jest fala. To jest fala, ona przychodzi i odchodzi, pojawia się, tak? Pojawia się i znika, ma charakter falowy, ma, ma, jest większe napięcie tego pragnienia i mniejsze. I jeżeli przetrzymasz tą najwyższą falę, to okaże się, że to pragnienie po prostu przejdzie do, do niższego poziomu i nie będzie cię już tak bardzo atakować. Zatem po prostu nic nie robisz, tylko poznajesz to w takim spokoju. Obserwujesz swoje ciało, myśli, to jest bardzo istotne, myśli i emocje, uczucia związane z tym pragnieniem. I to jest jak, jak sypanie piasku w szprychy doskonale funkcjonującego mechanizmu, w tryby, w tryby doskonale mechani- funkcjonującego mechanizmu. Bo to, co było nieświadome, automatyczne, temu zaczyna towarzyszyć świadomość. I na poziomie neuronowym to jest kompletna zmiana, zupełna zmiana dobrze funkcjonującej pętli nawyku. Oczywiście może się tak zdarzyć. Może się tak zdarzyć, że nawet po tych dziesięciu minutach cały czas to pragnienie będzie obecne. I naprawdę w pewnym momencie możesz poczuć, że naprawdę musisz sięgnąć po to ciasteczko, tak? Musisz nalać sobie tego drinka. Okej, w porządku. Nie rób z tego założenia, że za każdym razem na pewno to służy temu, żeby nie zachowywać się tak jak do tej pory. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zmienić pętlę, żeby wprowadzić tam ten element świadomości. I dopiero z czasem, dopiero z czasem się okaże, że wielokrotne wprowadzanie tego elementu świadomości w swoje zachowanie nawykowe powoduje zmianę tego zachowania. Z czasem coraz częściej będziesz świadomy, świadoma tego, co się z tobą dzieje i coraz częściej zauważysz, że to pragnienie cię opuszcza, zostawia. I Zmieni się twoje zachowanie nie poprzez walkę z pragnieniami, walkę z myślami, emocjami, uczuciami, ze swoim ciałem, tylko poprzez łagodną, akceptującą obserwację. I to jest jednocześnie bardzo efektywna praktyka, efektywna z punktu widzenia rozwoju świadomości, rozwoju duchowego. Jest taka tradycja w wielu, jest taka tradycja w wielu um, tra- szkołach rozwoju, w wielu tradycjach medytacyjnych, która mówi o tym, że największym, najlepszym lekarstwem może być trucizna. Na tym oparta jest na przykład e, tradycja alchemii, która mówiła o tym, że z ołowiu można, można transmutować ołów w złoto, czyli to, co jest najbardziej ciężkie, najbardziej pospolite, może stać się czymś bardzo cennym. Oczywiście alchemia tak naprawdę, jak to już chyba Jung pisał, alchemia była takim sposobem opisu rozwoju świadomości, tak naprawdę rozwoju duchowego, symbolicznym, alegorycznym opisem. I można to w ten sposób zrozumieć, że właśnie ten ołów najtrudniejszych stanów psychologicznych, na przykład smutku, depresji, czy też ołów ciężkich pragnień, pożądań, tego, co nas zniewalało, może zostać przy pomocy świadomości przekształcony właśnie w rozwój duchowy, w rozwój, w rozwój tego, tej świadomości świadka. Podobne podejście można spotkać w tantrze, na przykład na wschodzie, tak? Tam również się w ten sposób postrzega. Podobne podejście w szamanizmie. Mówi się o tym, że twój największy wróg tak naprawdę może stać się twoim największym sprzymierzeńcem. Czyli cała ta zabawa polega na tym, żeby właśnie przekształcić moment pokusy, moment, w który do tej pory był postrzegany jako porażka, ponieważ tej pokusie ulegaliśmy, żeby ten moment właśnie uczynić paliwem dla rozwoju świadomości. To jest prawdziwa praktyka duchowa. Tak? To jest medytacja w zastosowaniu w, w codziennym życiu.
Oczywiście łatwiej jest pozostać uważnym, świadomym wtedy, kiedy popraktykujesz to sobie w komfortowych warunkach. Usiądziesz sobie na krześle, zamkniesz oczy, prawda? I wtedy będziesz, wejdziesz w ten stan uważności, w stan nieosądzającej, czyli akceptującej świadomości, która widzi, jest świadkiem Twojego ciała, Twoich zmysłów, tego, co się dzieje dookoła, ale również świadkiem Twoich myśli, myśli komentujących to, czego doświadczasz, albo myśli odpływających gdzieś w przeszłość i przyszłość. Tak? I Twoja uwaga zauważy to i orientujesz się, że to są myśli, mówisz, a to jest tylko myśl, w porządku. Zdajesz sobie sprawę z tego, że to jest myśl. Również zdajesz sobie sprawę z tego, że w twojej głowie jest myśl o tym, że to jest tylko myśl. Ale jakby przywołujesz tą uważność, podkreślam jeszcze raz, zrelaksowaną uważność, akceptującą uważność, nie wymagającą niczego, nie kontrolującą uważność do tego momentu, do tej chwili. I kiedy siedzisz sobie na krześle i praktykujesz, no to jesteś w komfortowej sytuacji. Ale potem, kiedy przyjdzie się zmierzyć z jakimś problemem w, w życiu, w realnym życiu, wtedy ta uważność będzie bardzo potężną metodą, techniką, narzędziem do tego, żeby naprawdę zmienić coś na poziomie podświadomym, w swoim umyśle, w swoim mózgu. Czyli, a, i, i podkreślam jeszcze raz, nawet jeżeli zdarzy się, że ulegniesz tej pokusie po tym, po tym okresie uważności i nawet jeżeli sięgniesz po to ciasteczko czy po drinka, to utrzymuj dalej, naprawdę utrzymuj dalej tą uważność. Tak? Nie rób tego automatycznie. Dalej obserwuj to, co się z tobą dzieje w momencie, kiedy realizujesz um, to swoje pragnienie. Bo bardzo często okazuje się, że w trakcie tej realizacji radość z tej realizacji wcale nie jest taka wielka. Odkrywasz, że ten drink nie jest taki fajny. Możesz to odkryć, że to ciasteczko nie jest aż takie, aż takie smaczne, szczególnie drugi, trzeci, czwarty kęs, że, że tak naprawdę, tak naprawdę możesz odkryć wtedy dla siebie poprzez praktykę, że to, co cię nakręcało, to, co cię najbardziej motywowało, czyli neurologowie nazywają to zastrzykiem dopaminowym, tak? Ta dopamina w twoim mózgu najbardziej się wydziela wtedy, kiedy oczekujesz nagrody, a nie doświadczasz jej. To pragnienie nagrody najbardziej powoduje naj, największe wydzielanie dopaminy, czyli tego motywującego neurohormonu. Natomiast sama realizacja to już jest spadek tego dopaminowego haju. I możesz to po prostu poprzez uważność, nawet w trakcie, kiedy, jak powiedziałem, ulegasz pokusie, możesz to zauważyć. Możesz tego doświadczyć w pełni. I to będzie miało również wpływ na twoją sieć neuronową. To będzie zmieniało twój mózg. Także korzystaj, korzystaj naprawdę z tej, tej ogromnej mocy uwalniania się od niechcianych, niepotrzebnych nawyków, którą dostarcza ci uważność.